A, on teraz te mniejsze.
Jezu! Łysy!
Łysy dziki!
Nie podchodź, uważaj.
Do lasu go.
Co?
Ej, łysego to trzeba na byka posadzić i na rodeo go dać.
Daj mu nożyk.
Wariata, co?
Masz nóż.
Nie dawaj mu noża! Nie dawaj mu noża.
Kolejne auto. Motoryzacyjny otwieram dla dzieci.
650 katalogowo.
500?
500.
Póki co, dzięki Łysemu zamiast tragedii mamy thriller. Co wyskoczy z następnej palety?
Ile ona ma?
2 metry.
2 metry zjeżdżalnia.
I ona jeszcze może być taka wodna.
Da,
Nie.
1000 zł katalogowo.
Nowa?
Jedna łysy, no.
I to co ile? 700?
Razy dwa.
Razy dwa.
Razy dwa.
Podciągnięte pod ogrodówkę, bo to są takie już większe gabaryty zabawek dla dzieci, no nie? Tak, no towar naprawdę fajny, taki niespotykany.
Zjeżdżalnie i idą. No ja też wystawiałem ostatnio zjeżdżalnię, to też poszła za 300 coś złotych, taka zwykła, a tutaj 3-metrowa tam jest, no rewelacja.
Hulajnogi?
Rower tam siedzi chyba, czy nie?
Tak. Zobacz, zobacz.
Dopiero kupiłem Michał Zobacz. Rewelacja na Ładny.
Ale rower. Zobacz, Ile?
rażący, nie?
600?
Tako.
Ile?
Jezu!
Ile za rower?
1200 zł za ten piękny rowerek w kolorze jakim?
Seledynowym.
Seledynowym.
Faktycznie przesadził, ale też może z tyłu głowy się bał, że nie wyjdzie tak jak trzeba, także te łysy czasem tak robi.
Rowerek biegowy.
Fajny.
Do jazdy po kamieniach, wiesz, po takich rzeczach.
Ale ile?
400 zł katalogowo. 2,5.
Why not? Next.
Towar ciekawy, ale do wyjścia na zero Łysy ma jeszcze 5000 zł.
Elektrik, skuter.
Elektryka to taka, co jedzie 5 na godzinę pewnie. Jak dla dzieci.
Proszę cię, 50.
To nie jest taka wolna.
No, bo normalnie to po 6 jadą.
Takich brzdąców to jest szybko. Nie, no mi się wydaje, że się uda za 600.
Panie, dla kiców?
Podjaranie twoje przeszło wszystkie granice. Powiedz łysy, że nie jesteś PCK.
Ja Marek, co zrobiłeś?
Przytrzymałem cię.
A, no wiesz co, same szkody.
Tak się podjarał, że turecki zegar trzasnął. Sam się przewraca, zaplątuje się w tych streczach i w ogóle ja mu się całkowicie myślenie wyłącza do zera.
A tu?
O, jaki ładny! Różowy dla dziewczynki!
No normalnie.
Bella Donna! Ale piękny!
O, różowy!
Ja, piękny.
No bardzo!
Ale piękny.
Ile?
500.
Uważam, że za wysoko.
Tak, ja też jednak bym do tego podchodził bardziej z dystansem do takich zabawek.
Ja ogólnie sprzedawałem rowery 8 lat, więc te rowery na pewno by mi szybko poszły, bo znam temat i ceny, jakie mówił Mateusz, też były w porządku.
Co to jest?
Co to jest to?
Trzy razy to samo.
Kopuła do wspinaczki.
To jest na pewno drogie.
To od razu ci idzie.
Na bank.
Takie coś.
1700. Po tysiaku?
3000 ci doliczyć?
Nie, 1200.
Ale zobacz, nie jest to takie proste. Jakby one były po 500 zł, a ktoś by widział, że są warte 1100, to one by mu się sprzedały praktycznie od razu te cztery sztuki, tak? Ale jeżeli on tak tą cenę delikatnie tylko obniżył, nie będzie to takie szybkie.
No tutaj moja konkurencja mi tutaj trochę mój zapał do tych spinaczek ostudza. No ale jak oni się nie ruszają, no to co się dziwią, nie? Tak, jeden o kuli, drugi ledwo chodzi, bo mu bęben przeszkadza, więc co oni wiedzą o prawdziwym sporcie?
Po czasie trampolin i basenów ogrodowych wkrótce zacznie się era kopuł do wspinaczki.
Dinozaury.
Ale to będzie dużo warte.
Ale fajne zabawki.
Dobra, wyceniajcie, mówcie mi ceny.
Zobacz.
Dobra, przepraszam.
Ej, Łysy, ty może ochłoń minutę, kurwa, bo ty zawału dostaniesz. Co?
Roleczki.
Są.
Złe, złe.
Po ile?
Nie
Rolki po ile?
Ale ładne roleczki.
wiem, ile te rolki. Ładne.
Ale malutkie strasznie, stówka?
No to dla dzieci jest. No a ile ma, a jaką mają nogę?
Ale one mają regulację.
One 150 kosztują.
Zobacz, zobacz.
Ile?
Stówka.
Stówka, no.
No. Dobra, idę.
Ma następny, to jest koło stówki.
To?
Koło stówki.
No.
Nowy, nowy. Po tyle chodzi.
Ile?
8 dych?
8 dych.
To jest zarąbiste, Frozen toaletka razem z krzesełkiem.
Toaletka Kraina Lodu. Ja.
Ile to?
Nie, Łysy.
289.
150?
Koszlet.
No ile to?
A takie coś, to może wyskoczyć z 250 na przykład i to po 150. No tak 150.
A, bo tak się sprzedaje.
150 możesz liczyć już.
Dobra, dobra.
Tak, po 150 to się
150.
To te.
sprzedaje.
Weź od niego to.
Tak, 150.
No ale to jest podobizna twoja, to możesz za to więcej wyrwać.
<laughs> Ile? Ile?
Ile to było?
50 najtaniej znalazłem.
Stówkę weźmiesz za to. Powiesz, że...
Aha.
No to 150 liczysz.
Dobra.
150?
Jak tyle wystawiają, to co ja będę?
Ale kuchnia zarąbista, drewniana.
Kuchnia, o, kuchnia, tak. Drewniana?
Ze trzy, tak, ze 300.
O kurde, ciężka.
Ona 600 kosztuje, tak.
600? To 4,5. Kuchnia drewniana, rewelacja, no w pięknym kolorze. Duża zabudowa. To nie jakaś zwykła zabaweczka. Do sprzedania. Nie ma tak, czegoś takiego, żeby się nie sprzedało, no i mało spotykane. Ja przynajmniej nie widziałem, żeby w sklepach gdzieś to było. A u mnie będzie.